W dzisiejszym materiale nowy, pełen ekscytujących scen zwiastun sezonu 5. Niszczenie Mirakuli, czarny kot ratuje Biedronkę, powstanie monarchy i powrót Emilii. Hej, witajcie, ja jestem Olchus i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, nowy zwiastun od Globa, który zawiera sceny z paru odcinków sezonu 5, jakie będzie dane nam obejrzeć już niedługo na naszych ekranach. Sporo się w nim dzieje, więc postaram się to jakoś wszystko sensownie dla was omówić. Pierwsza scena to Marinette biegająca w joggingowym stroju. To jest scena, ale z innej perspektywy. Na tym moście z tyłu widzieliśmy już w oficjalnym teaserze sezonu 5, ale na oficjalnym kanale Miraculous Ladybug. I to tutaj podczas rozmowy z Tiki dowiadujemy się, że Marinette, dopóki jest Biedronką, nie może być zakochana w Adrienie ani w kimkolwiek innym, że przez miłość straciła wszystkie Miracula. Dokładnie tak. Oczywiście mówi tutaj o sytuacji z finału sezonu 4, gdzie chcąc dać Miraculum psa Adrienowi, tak naprawdę dała go Felixowi przebranemu za Adriena. Niestety, pomyłka ta kosztowała lub kosztuje ją wiele wyrzeczeń, jak i również przykrych, tragicznych wręcz sytuacji, jakie powoli wdrażane są przez jej największego wroga, monarchę. Więc wydaje się, że tutaj zapowiada się nieźle pokręcona sytuacja, jeśli chodzi o miłosne życie Marinette i Adriena, a kto wie, może i całego Love Square. Tutaj też podczas tego dialogu, o którym wam przed chwilą wspomniałem, widzimy sceny z ostatniego odcinka, jak i również chyba z odcinka 10 sezonu 5, czyli pierwszego dwuczęściowego specjału o nazwie Wybór Kłamie. Ja omawiałem parę scen w czerwcu tego roku z tego właśnie odcinka, a one same miały nakreślić jedynie temat Adrienette sezonu 5. Idąc dalej, widzimy scenę z Gabrielem już w jego nowym wdzianku, jaki założył pod sam koniec drugiego odcinka sezonu 5, czyli w Multiplication. Ten podarowywuje swojemu synowi swój najnowszy wynalazek, czyli pierścień sojuszu, który odegra bardzo znaczącą rolę w nadchodzących odcinkach. I patrząc na jego minę, wydaje się, że ma on jakiś plan wobec Adriena lub też właśnie tych pierścieni, bo pamiętajmy, że one nie tylko mają polepszyć życie Paryżan, ale i również pomóc w zdobyciu Mirakuli Biedronki i Czarnego Kota, więc cała ta sprawa ma drugie dno. Czy Adrien jest zadowolony z tego, że musi to nosić? Po jego minie nie sądzę, ale zobaczymy, jak to będzie. Ale wiem jedno. Gabriel to przebiegła żmija i jego mina w tej scenie nie świadczy o niczym dobrym, zważywszy na to, że w kolejnej powiedział, że znalazł Biedronkę. Więc w tym właśnie momencie nasuwa się pewna teoria od Globa, która okazała się prawdziwa, bo sami ją potwierdzili i o której zrobiłem pewien odcinek, że Gabriel w jakimś odcinku zawita do domu Marinette. A raczej nie Gabriel, tylko Monarch. Kto chce obejrzeć, to linka znajdziecie w opisie tego filmu. A co do samej Marinette, to ona również otrzymuje w małym pudełeczku nie wiadomo od kogo owy pierścień i zapewne nie będzie zadowolona z tego, jak zobaczy w swoim domu holograficzną Lilę. Pamiętacie może mój film z teorią, w którym powiedziałem, że mroczna sowa z mocą Miraculum Świni będzie strzelać pociskami, które jak trafią danego osobnika, ten doświadczy wielkiego pragnienia lub coś w tym stylu, że wtedy, kiedy Biedronka oberwałaby takim pociskiem, mroczna sowa będzie miał idealną okazję na zabranie jej kolczyków. I tak, w tej scenie wydaje się, że chyba będziemy mieć właśnie taki scenariusz i on sam będzie miał taką możliwość zabrania jej kolczyków. I nawet jeśli daje to dreszczyk emocji, to i tak wiemy, jak to się finalnie zakończy.
Teraz, moi drodzy, przechodzimy do moim zdaniem jednych z najlepszych, a raczej z najmocniejszych scen przedstawiających wielki proces powstawania magicznych pierścieni monarchy, które będą zawierały moce zdobytych wcześniej przez niego Mirakuli z biedronkowej szkatułki. Patrząc na sprzęt, dzięki któremu będzie on w ogóle miał możliwość tego dokonać, to gdyby nie Tomoe i cały jej sprzęt widoczny na tych zdjęciach, no to mógłbym stwierdzić, że Gabriel sam by nic nie wskórał. My wiemy, że on chce za wszelką cenę zdobyć Mirakula Biedronki Czarnego Kota, ale jaki biznes ma w tym wszystkim Tomoe? Przecież nie pomaga mu ona z czystego serca, prawda? No tak mi się wydaje, więc albo ona chce również posiąść Mirakula Biedry i Kota, albo jej plan jest nam jeszcze nieznany, a jego zalążek prawdy tkwi właśnie w pierścieniach sojuszu. Jak będzie, to zobaczymy, ale wygląda to wszystko genialnie. Nawet ta klatka nakłami. W innych, krótszych scenach widzimy zakumizowaną Weronikę, która ożywia superbohaterskie figury woskowe za pomocą swoich ulotek lub kart, jakie trzyma w swoich rękach. Zakumizowaną Natalie z pierścieniem sojuszu, która posiada wielki miotacz strzelający żółtymi pociskami wraz z jej komputerkiem na przedramieniu, do którego zaraz przejdziemy. Wielki mięśniak, o którym również wspominałem w innym materiale, pochodzi z odcinka 10 oraz Time Tagger, który pojawił się tak znikąd, a bardziej z tego chyba żółtego pocisku. Nie wiem, czy jest to właśnie z tego pocisku od miotacza Natalii, czy od czegoś innego, ale wygląda to ciekawie. I dlaczego akurat ten złoczyńca? Ciężko stwierdzić, ale w tej scenie wydaje mi się, że udało mi się stworzyć jakąś pewną teorię. Legendarne kanały pod miastem. Czarny kot trzymający na rękach swoją Lady Biedronkę. Po chwili widzimy, jak w ich stronę nadlatują wspomniane wcześniej przeze mnie żółte pociski, a czarny kot używa detransformacji w swoją postać cywilną. Ciekawa sprawa i ciekawa scena, prawda? No właśnie, po której niektórzy myślą, że bohaterowie znają już swoje tożsamości. A ja uważam, że nie. Bo jak możecie zauważyć, Biedronka w momencie detransformacji kota ma zasłonięte oczy, więc no nie widzi tego. Tylko problem w tym, że jak sobie to przybliżymy, to ona wygląda na taką unieruchomioną, z otwartymi oczami, więc albo to błąd w przypadku jej oczu, albo oberwała czymś, przez co nie może się ruszać lub jej ciało zostało zamrożone, coś takiego. A co do tych żółtych pocisków, to wydają się być to pociski od broni zakumizowanej Natalii. Dlaczego on dokonał takiej detransformacji w momencie zbliżających się pocisków, zapytacie? Nie wiem, czy zauważyliście, ale na tym komputerku widnieje sylwetka czarnego kota, więc jeśli on się przemienił w swoją postać cywilną, to możliwe, że te pociski były naprowadzane, w tym przypadku na jego sylwetkę lub postać czarnego kota. Dlatego też zrobił tę detransformację, która może uchronić go lub ich przed zagrożeniem. Tak mi się wydaje, ale jak będzie, no to się okaże. No i ostatnia scena ukazująca naszą ukochaną Emily Agreste, czyli mamę Adriena. Tylko że nie w takiej pełnej jej postaci, a w postaci nagrania wideo, które jest odtwarzane na telefonie Natalii. Emily tutaj mówi, że liczy na nią, więc tutaj musi chodzić o coś znacznie poważniejszego. A jedyna taka sprawa, która przychodzi mi do głowy i jest związana właśnie z Emily, Natalie i Gabrielem i też w sumie Adrienem, no to sprawa ze zdobyciem Miraculum Biedronki Czarnego Kota, no i samym Miraculum Pawia, a raczej jego użyciem. Bo gdyby nie to, no to nie byłoby teraz tego wszystkiego. Jeśli będzie tak jak myślę, no to super, bo chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o tej wielkiej zagadce, jaka cały czas jest podawana nam po troszku przez twórców od początku sezonu pierwszego. I wprawdzie idzie to w dobrym, ale powolnym kierunku, bo dowiadujemy się znacznie więcej i wiemy również znacznie więcej w tym całym temacie. Natomiast jeśli chodzi o Gabriela i jego pragnienie w postaci najpotężniejszych Mirakuli, no to kiedyś robił to z miłości do swojej małżonki. A teraz według Natalii już tylko z szaleństwa. Premiera nowych odcinków w przypadku Globa to start już 10 października według jednej osoby na Twitterze o nazwie GLB Archive. Sam Glob w czerwcu emitował dwa pierwsze odcinki w przedpremierze, więc tego 10 października mogliby wyemitować odcinek trzeci o nazwie Destruction, który wydaje się, że jest już gotowy. Jeśli ta opcja się sprawdzi, no to tydzień przed jego premierą, czyli w sumie za tydzień, powinniśmy spodziewać się jego zwiastuna. Natomiast sam Glob tym sposobem wyprzedzi wszystkie inne stacje, które ogłosiły już swój start sezonu piątego. Jeśli chodzi o inne potwierdzone premiery nowych odcinków, których jeszcze nie widzieliśmy, no to śledźcie i obserwujcie komentarz przypięty pod tym materiałem. Moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja już się tego wszystkiego nie mogę doczekać. Pamiętajcie o łapce i subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym nowym materiałem. Dzięki wszystkim za obejrzenie, jak i również tym wspierającym. To by było na tyle i do następnego. Bye bye.